Hej siemanko, z tej strony Marcel.
Siemanko, z tej strony i Cyprian.
Dzisiaj nagrywamy odcinek
Z takich to nie są, to są Actiplusy.
Aktimelków. Będziemy je testować.
To są takie z Biedronki, możecie sobie kupić, są naprawdę dobre.
Będziemy je oceniać dzisiaj.
Czekajcie. <laughs> Biedronka nas nie sponsoruje.
<laughs> No właśnie, ludzie. Dobra, położymy tu kamerę. To dzisiaj je będziemy testować i będziemy je oceniać.
O, mamy krzaczek, mamy dżunglę tutaj, widzicie? Mamy dżunglę. Mamy dwa smaki.
I zapomniałem. Zostawiajcie suby z dzwoneczkiem i dawajcie łapki w górę. I tak samo odwiedzajcie Cypriana, czyli Team Czarny. I dawajcie mu też subskrypcję z dzwoneczkiem i łapki w górę.
W tym odcinku wbicie 10 tysięcy łapek w górę.
Nie, nie no. Wystarczy 10.
Wystarczą dwa.
No, nie wiem.
Dla ciebie i dla mnie.
No. Który pierwszy testujemy?
Ten.
Dobra, testujemy pierwszego tego.
Ja jeszcze tak...
Masz.
Wiesz, ja ich jeszcze nie piłem nigdy. Znaczy piłem Actiplusy, ale nie to smak.
Dobra.
Nie, tylko ten piłem. I ten też, ale to kiedyś. A, czekaj, trzeba najpierw czasnąć. A! Wciąż od razu drugie. Ja testuję. Ej, kurde, zarąbiste, 10 na 10.
Ile? O, jak nie. 9,5 na 10. Teraz ten.
Ale będziemy mieli stranie? <laughs> Ja żartuję.
Już go wstrząsłem.
Otwieramy. Pod koniec ma taki smaczek soku. Takiej herbatki owocowej.
Ile dajesz?
10 na 10. Naprawdę kupujcie.
10 na 10.
Mieszajmy dwa.
Teraz mieszamy dwa naraz.
Czekaj. 1 do 1 na pewno.
Dobra. I uwaga, mieszamy je. Dobra, pijemy. O, ładnie pachnie.
Ej, no zarąbiście. O kurde.
Ile?
Dziesiątka. Dziesiątka, naprawdę.
10 na 10 Cyprian.
O ja.
Jak się da, to 11 na 10, a jak się nie da, to 10 na 10. Dobra. To na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. To siemanko, pa!